Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie na Zielonej Środzie. Po dwumiesięcznej przerwie zaczynamy serię z zielonymi roślinkami. Moi mili, dziś tematem będzie Sansevieria Masoniana. Arleta, gdzie ona? Za chwilkę Wam ją pokażę. Podejdziemy do niej. Ona w tym momencie znajduje się na poddaszu, stoi na ławie. Ja tą sansę pokazywałam Wam ją 11 miesięcy temu, bo sprawdzałam, jak ją przesadzaliśmy, bo mi troszkę tam doniczkę rozerwało. No i teraz się coś zadziało i chcę Wam po prostu to pokazać. Więc zapraszam na poddasze. Idąc na poddasze, mijamy tutaj trzy roślinki. Tu na konsoli stoi storczyk. Ja storczyki miałam przez kilkanaście lat. One mi się już tak znudziły, że zrobiłam sobie taką długą przerwę od nich. No i teraz w Lidlu, no będzie gdzieś ze 3 tygodnie temu, jak go zakupiłam. Tu zawsze miałam kwiaty cięte we flakonie, ale przez te upały one długo nie nastały, więc pomyślałam, ach, skuszę się na tego storczyka. Wiem, że storczyki stoją i kwitną ponad 3 miesiące, ale akurat ten storczyk był bez pączków. On był tak bardzo mocno rozwinięty, ale jeszcze postoi. Piękne ma te kwiaty, ten kolor przede wszystkim. Bardzo mi się on spodobał. No był bez pączków, no to wiadomo, że on będzie stał troszkę krócej, ale jeszcze z miesiąc na pewno mi postoi. Natomiast następne dwie roślinki są tu na parapecie. Pierwszy to jest patyczak. Kiedyś miałam patyczaka, to go utopiłam, <laughs> jednym słowem. Przelałam go, a ten czuje się tu świetnie. Widać po gałązkach, że mu tak ładnie sterczą te gałązki. Lubię patyczaki, mam dwie takie sztuki. I obok stoi zielona anginka o tym pięknym zapachu. <laughs> Co prawda nie wszyscy ten zapach uwielbiają, ja na przykład go uwielbiam. No i z anginka czuje się też tutaj bardzo dobrze. Anginka lubi światło, oczywiście nie słońce, bo będzie nam żółkła od słońca. Natomiast jak będzie miała za mało światła, tak jak moja druga anginka, która stoi w sypialni i daleko stoi do okna, to jest bardzo taka wybujała, chuda, długa, takie te pędy ma wiotkie, bo ma za mało światła. Ta natomiast ma więcej światła, stoi tu w okienku, tu słońca praktycznie nie ma w ogóle. Rano może tam z 5 minutek to światełko jest, to słoneczko.
No i tu się czuję dobrze. No i Anginka lubi podlewanie. Natomiast ja zawsze zapominam o niej, dlatego że obok niej stoi patyczek, a patyczaka podlewam dużo, dużo rzadziej. I jak zobaczę, że Anginka już ma tu żółte liście, to mi się wtedy przypomina, rety, ja cię nie podlałam. <laughs> Tak, to tu stoją moje dwa kwiatki na parapecie i przepiękny storczyk o pięknych kwiatach. Dobrze, a teraz idziemy do naszej sansy. Jak wspomniałam, sansa stoi na ławie, stoi na serwecie, na takim bieżniku. I co tu się zadziało? Co to jest? Co to za okruszki? No muszę się przekręcić tyłem do światła. I zobaczcie, tu jest biała osłonka. W środku jest przezroczysta doniczka i wypycha całe podłoże do góry. Zobaczcie, tyle poszło do góry. Jak bułeczka drożdżowa rośnie i się osypuje. Nie mogę jej podlać. No i krzyczy, Arleta, nagraj, pokaż. No i właśnie zdecydowałam się Wam pokazać, jak to wygląda. Ostatnio jak widzieliście, to widzieliście ten liść mateczny i tego babyka przy niej, co się zastanawiałam, czy odciąć, czy nie. No i od tamtego czasu już tu urósł następny taki duży liść. No ale to Wam zaraz wszystko pokażę. Zabieramy ją i oglądamy, co tam w środku się dzieje. <laughs> Mamy ją. Ale to zaraz nabałaganimy, że ho, ho, ho. Dobrze. Moi mili, wyjmujemy ją z tej osłonki. Zobaczcie, to jest ten liść pierwszy, ten mateczny. Tu był bejbik, a tu jest taki duży, olbrzymi liść. No i tam na pewno kłącze rośnie. Jak ja ją wyjmę? Rety. Ła! Dobrze. Chodź, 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 kochaniutka. O rety. No nie wierzę. Ja pierdzielę. Wow. Zaraz ten piasek tutaj sobie wsypię. O, odstawimy. Ale zobaczcie, co to się stało. No niemożliwe. No czegoś takiego ja jeszcze nie widziałam. Patrzcie. Patrzcie na dno doniczki. Widzicie? Jakie puste. Wszystko poszło w górę, bo przy tym trzecim liściu takie grube kłącze wyszło. O rety.
Bardzo jest sypka, bo nie podlewana była. O, rety. <laughs> No nie. Jako ja doniczkę teraz ci tu dam. Szok. No, rośliny potrafią zaskoczyć. I ja tu sobie doniczki przygotowałam, <laughs> jakie tylko miałam, te największe. Ta jest taka, to ta jest troszkę większa. Ale tu potrzeba wysokiej doniczki. Tu mam szerszo, a krótszo. No zaraz będziemy pasować. No i mam jeszcze taką dużą brązową, ale nie lubię takich. Ja jej tu porobiłam większe takie otwory, ale ja bym wolała przezroczystą. No ale trudno, zobaczymy, zaraz dopasujemy. O rety, dziewczyno. Oczywiście ja tu nie będę ujmowała tego podłoża, bo to jest moje podłoże, jak wiecie, jak niektóre osoby wiedzą, jakie ja podłoże tu stosuję. Ale aż taki od dołu? Jakie kłącza ma. Rety. No dobra, no co tam. Musimy <laughs> przymierzyć doniczkę i ją wsadzać po prostu. No ale jak? No gdzie? <laughs> Dziewczyno! Jakie mam cię teraz posadzić z tym knykutem? <laughs> Nie, no muszę chyba tą dużą donicę wziąć. Tą dużą brązową, bo te są szerokie, duże doniczki, no ale ona tu jest, no jaka... Musi być wysoka doniczka. Dobra, ten gruby keramzyt tu wrzucam na dno. Oj, dziewczyno, dziewczyno. No i co? Będziesz dobra w tej donicy. Już nie muszę ci przymierzać. O, teraz będzie idealna. Ach! Dobra. Arleta, co ty kombinujesz? Dobrze, niech stoi. Teraz tutaj przygotujemy sobie podłoże. Ja już tu mam przygotowane, ale te sobie dosypię. No nie sądziłam, że będzie taki, za przeproszeniem, knykut stał. Myślałam, że to może jakiś babyczek wychodzi, a tu nie. Ale powiem Wam, że ten pierwszy liść, co ona wypuściła i też mi tą doniczkę tak rozerwało, to też właśnie był taki guz, właśnie taki krótki knykutek. On wyszedł, a później wyszedł liść. I teraz wyszedł znów te kłącze i teraz będzie Tak myślę, będzie następny liść. Tu mam podłoże przygotowane. Te podłoże, no to znacie, jakie ja robię podłoże, tak? Dobrze. No i co? I wsypujemy tu do tej donicy na same dno. Tak to jest mi niewygodnie. Dobrze. Tak zrobimy. Dobrze. Teraz przesadzamy ją. No, myślę, że już nie będziesz szedł tam w dół. Co? No bo jaka to w końcu doniczka musi być dla ciebie. Ustawię tak w miarę równo. Tak. No i co? No i ją trzeba zasypać. Kochani, no powiem wam tak, troszkę się śpieszę, bo już tu miałam SMS-a, że przychodzi do mnie jedna osoba o tej i o tej godzinie i nie wiem, czy zdążę z tym nagraniem, ale powinnam zdążyć. Oj, chyba za wysoko. No ale już trudno. Mogłaby być niżej, no ale tam znów te kłącze sięga do tej dużej, do dna doniczki. Oj, dziewczyno, dziewczyno. To już jest ostatnie przesadzanie. Teraz jak będzie coś nie tak, będziesz mi tu wypychała się do góry, to ja już wtedy robię cięcie. A teraz jeszcze posiedzisz w tej brzydkiej doniczce, ale mam osłonkę taką białą chyba do tej doniczki. To nie będzie tak źle. I sobie postoisz. A już drugie przesadzanie to już obiecuję, że będziesz cięta. Oby się tylko dobrze nagrało, bo ten mikrofon zauważyłam, że też coś mi tutaj dziś mi przyszwankował.
Okej. No i teraz będę mogła Cię dobrze podlać, bo nie byłaś podlewana bardzo długo. A nie chcę, żebyś się mi wysuszyła, bo jak nie podlewamy, robimy takie duże przerwy, to też jest niedobrze, bo roślinka wtedy liście jej się tutaj będą marszczyć. Trzeba z umiarem. No i dobrze. I piękność przesadzona. No dobrze, już tu nie będę tu sprzątać, kombinować. Widzicie, jak ona wygląda, nasza sansa. No, doniczka jest brzydka, <laughs> ale to nic. Wiem, że mam białą osłonkę, zaraz ją przyniosę i ją przesadzę. Znaczy włożę do tej osłonki. Poczekajcie sekundę. Co do osłonki, też mnie bardzo zaskoczyła ta roślina, bo myślałam, że wejdzie do tej osłonki. To są moje dwie ostatnie takie największe osłonki. No i sobie zażyczyła tą dużą. Rety. <laughs> No trudno. No ale jak już widać po tym ciężarze, to ona już na półeczkę nie pójdzie, na ławę też nie pójdzie. Pójdzie na podłogę. Mam tutaj ten stołeczek, taki malutki kwietniczek i na tym kwietniku ja ją postawię i będzie stała w oknie na podłodze. No to niespodziankę mi zrobiłaś. No i co teraz jeszcze by się przydało ją podleć, moi mili. Zaraz zobaczymy, czy ja tu mam wodę w konewce. Oczywiście mam. No i tu troszeczkę jotu z każdej strony podlejemy. O. Niech dziewczyna ma. Niech teraz się troszkę napije. No i niech nam pięknie teraz rośnie. Teraz czekamy na czwarty liść. Ale tak jak wspomniałam, że teraz jak przyjdzie ją, będzie ją trzeba przesadzić, to ja już ją będę cięła. Tak, będziemy ją ciąć wspólnie razem, kochani. I to by było na tyle w tym filmiku, moi mili. Życzę Wam zielonych roślin i zapraszam za tydzień w środę na zielone. Cześć!